Hej kochani, z tej strony Martyna i witam was bardzo serdecznie z mojej nowej stajni w Valedale i słuchajcie, w stroju druidzkim iście. Witam was dzisiaj w opóźnionej z powodu mojej trudnej bardzo nieobecności spowodowanej chorobą aktualizacji Star Stable. Chciałabym tego nie omijać, ani tego nigdzie nie mieszać, więc nagrywam sobie to dzisiaj i z tego co widziałam, powinnam pogadać z tą panią, ale z jakiegoś powodu nie mam żadnego wykrzyknika. I dalej go nie mam, więc ja nie wiem, czy ja mogę z tą panią faktycznie, chyba że mam faktycznie pogadać z kimś innym. To może po prostu czegoś nie rozumiem. Kamień runiczny, świetliste wodospady. Okej, to gdzieś to tutaj. O Jezus, to nie jest tak, że ja gadam z nimi. Tylko ja najpierw gdzieś idę i ja dopiero później będę gadać z jakimiś innymi ludźmi i wtedy będę gadać z tymi innymi ludźmi. Okej, w ogóle nie wiem, czy zauważyliście, ale dodali bardzo dużo animacji, na przykład odlatujących liści, czy takich innych tam dodatków. Bardzo ładnie to się prezentuje i wygląda. No oczywiście, na przykład jakimś cudem pingwin zaczął za mną chodzić. Nie wiedziałam nawet, <laughs> że mam w tym outficie pingwina. Jak widać mam, czyli już jestem przygotowana niejako też na święta. Nie no, chciałam wziąć tego konia, bo mi się bardzo, bardzo kojarzy właśnie z tematem. Okej, w ogóle wy mi przypomnieliście o czymś. Ja jestem idiotką, jestem naprawdę idiotką, słuchajcie. Tutaj, w tym momencie, tutaj na górze jest wyświetlana aktualna nasza lokacja i ja na to nigdy nie patrzę z jakiegoś powodu. I tak samo jak nagrywałam mój ostatni film, to też był coś tam, jakiś temat, że o mój Boże, Martyna, coś tam, ale przecież jakbyś zobaczyła na tą konkretną miejscówkę, to już wiesz, w jakiej lokalizacji stoisz. Ja wtedy miałam takie, aha, serio, faktycznie, no. Także nie komentujcie proszę mojego nieogarnięcia, zacznę na to patrzeć. Wygląda ciekawie, sprawdzę, o co chodzi. Spadaj, dziwny kamień runiczny. Tak, głównie chodziło chyba o tą kryjówkę. What the actual fuck? What's going on? Chodziło o tą kryjówkę. Rety, całkiem jakby kamień runiczny ożył. Chodziło o tą kryjówkę chyba jakiś tam... Wait, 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 ten koń jest taki sam jak mój. Wpasowałam się dzisiaj do gameplayu, chyba że to każdy koń się powtarza. Czy to jest jakaś magia? Halo, mógłbyś mi coś wyjaśnić, kolego? Koniec runiczny przykłada nos do twojej twarzy i wypuszcza powietrze. Chcę cię dokądś zaprowadzić. Czyli jeżdżę na gońcu runicznym, jadąc za gońcem runicznym. Uhu! Choć wargi klaczy się nie poruszają, wydaje ci się, że słyszysz jej myśli. Nadajesz się, choć musimy iść. Nadajesz się? Czy ja to dobrze przeczytałam? Nie jestem teraz w pełni pewna, ale chyba ją. Chodziło o jakąś tam ukrytą kryjówkę jakichś tam kwiatków czy czegoś takiego i ja wiecie, ja się jakoś, nie wiem, zryłam w bani, no nie wiem czemu, że nie mogę tego znaleźć, a się okazało, że zniszczony domek Sansa, ten letniskowy, to jest ta kryjówka tych kwiatkowych ludzików i to właśnie można zobaczyć. Tu jest na przykład jakaś polana słońca, tu w ogóle można coś wymienić. Bardzo ciekawe.
Proszek ogrodowy jakiś. Widziałam, że można proszek ogrodowy zdobyć, jak ma się Staridera za jakieś tam punkty, też będę musiała to wymienić. Pewnie to jest bezpośrednio związane z tymi zadaniami. Ja tutaj nie wiem, ja tu idę za tobą, ale no... No i tak, super, super wolne kasy, ale fajnie, fajnie, że zaakcentowali to tym gońcem runicznym, bo nie wydaje mi się, że to jest po prostu odbicie konia, jakby którego ja mam, tylko specjalnie to jest właśnie goniec runiczny, a nie ten, nie z jakiegoś innego powodu. Zresztą to tak pasuje. Pełno osób mi pisało, że zmieniło stajnię na Valedale, więc proszę napiszcie, czy wy też zmieniliście, bo ja zmieniłam, bo w ogóle pisaliście mi tyle rzeczy o tej aktualizacji, ale ja teraz jestem na zero i się nastawiam totalnie na nic. Witaj w głuchych lasach, a może nie jesteś w nich pierwszy raz. Nazywam się Vaiana Sunbeam. Wynna? Wyjna. Wyna? Wyjna. Będzie Wyjna Sunbeam. A to mój mały zakątek Jorviku. A ty jesteś? Poznaję twoje nazwisko. Ach, no tak, dawno temu pomogłam młodej dziewczynce się zadomowić w tej dziwnej wiosce. Wzięłam ją pod skrzydło, że tak powiem, a ona przyjęła moje nazwisko, gdy dorastała. Czyli to jest coś, co omawiałam z jedną z widzek pod komentarzami bodajże, czyli że Elizabeth przecież przeniosła się do Jorvik jako osoba, no jako dziecko, niezależne dziecko, ale się przeniosła trochę tak pod osłoną nocy, trochę bardzo nielegalnie, więc najwidoczniej wychodzi na to, że ona jest jej jakąś przybraną macochą, matką, ciotką. Skoro przyjęła jej nazwisko, to jednak jakąś przybraną rodziną nagle się stała. Skoro nie chcesz mi się przedstawić, muszę cię sama nazwać, pomyślmy, tak to imię będzie idealne. Nazwę cię Robaczek, a więc Robaczku musimy porozmawiać. Pewien mały konik powiedział mi, że kamień runiczny ożył od twojego dotyku. Intrygujące. Wiesz już, że głuche lasy coś sobie kryją, coś magicznego. W miasteczku Valedale mieszkają strażnicy Aiden, to starożytne stowarzyszenie druidów i innych ludzi, którzy służą bogini Aiden oraz podtrzymują jej dziedzictwo. Już to wiem! Prawda, widać, że ty i Glitter Hunter bardzo dobrze rozumiecie te lasy oraz okoliczny teren. Oh my gosh! Aż mi... O, co się stało? Słuchajcie, autentycznie nie wiem, co się dzieje, ale co chwilę coś mi odwala aplikacja EA Appa i się włącza i wyłącza. Nie wiem czemu. Ale cóż, na świecie są rzeczy, o których nie wie nawet sama Aiden. Pozwól, że ci wyjaśnię. Nie każdy druid jest strażnikiem Aiden i nie każdy strażnik jest druidem. Wolę się zajmować tym lasem, wtedy czuję najgłębszą więź z boginią. Inni chcą toczyć walkę w imię dobra i próbować zjednoczyć legendarnych jeźdźców duszy, by powstrzymać mrok. Niezależnie od tego, na czym skupia się dany druid, jedno jest pewne. Głuche lasy to nasz magiczny plac zabaw. Plac. Kolejny temat naszej dyskusji wymaga krótkiego spaceru po lesie. Chodź ze mną. Uważam, że pora ci coś opowiedzieć o różnych odmianach druidyzmu. Druidyzm! Oh, girl! That sounds lit. O, mogę coś już kupić u tego typiarza. Czy to za reputację? Nie.
Za światło. Czy ja zdobywam światło, a tam mogłam to samo wymienić chyba na światło. Okej, fajnie, że ona sobie chodzi, ale dobra, ja chyba mogę to przyspieszyć jakby. Druidzi podążają trzema ścieżkami. Ścieżką Tery, runologii lub kaprysu. Ścieżka Tery określa wszystko związane z ziemią, ogrodnictwo, badanie dzikich roślin, przygotowanie różnych roztworów i bycie jednością z glebą. Bodajże Tera to jest nazwa greckiej albo jakiejś innej właśnie bogini typowo ziemi. Po tej ścieżce prowadzi Gaja. A miały być dwie ścieżki, to są nagle trzy? Hello! Cześć Manuela. Aha, czyli mówisz to samo co ostatnio. To nie możesz mi pokazać ogrodów, czyli może to będą jakieś questy później. Hej! Kamienie runiczne to starożytne budowle rozrzucone po całej wyspie, ale to w głuchych lasach ich magia jest najsilniejsza. Naszym zadaniem jako druidów jest badanie kamieni i odszyfrowanie ich pradawnych sekretów. Po tej ścieżce prowadzi Jade. Jade, mogę z tobą pogadać co nieco? Nie, nie mogę. Pewnie póki nie będę miała tej możliwości, to nie mogę. Ostatnią, choć nie mniej ważną ścieżką jest ścieżka kaprysu. Jak sugeruje jej nazwa, dotyczy ona zabawy i dokonywania odkryć dzięki ciekawości. Po tej ścieżce prowadzi Rejanasz? Rejnasz? Przepraszam, ja nie umiem czytać tych imion. Ale z magii korzystają nie tylko druidzi. Istnieją też magiczne konie, które również są wabione przez harmonię energii tajemnej rozbrzmiewającą... Co? Co to jest napisane? Są wabione przez harmonię energii tajemnej rozbrzmiewającą w powietrzu. Czyli powinno być wabione przez harmonię energii tajemnej, która rozbrzmiewa w powietrzu? Rozbrzmiewającej, a nie rozbrzmiewającą. Od jakiegoś czasu rzadko się widuje te stworzenia, ale może powrócą, jeśli pobędziesz trochę w lesie. O, to byłby fajny easter egg, jeżeli mogłabym poglądać jakieś słodkie zwierzątka, takie mega magiczne, to by było fajne. Halo, halo, gdzie ty teraz wracasz? Bo ja tak trochę nie wiem, za kim ja idę. A tu. Dobra, tu. Okej, girls. Co next? Wiem, że to było mnóstwo informacji, ale wierzę w ciebie, robaczku. Wkrótce będziesz wiedzieć wszystko o tajnikach druidyzmu. Rozpoczniemy od ścieżki kaprysu. Oki. Podejdź do dużego kamienia runicznego. Nazwiemy go kamieniem matką. Zdecyduj przy nim, której ścieżki druidyzmu chcesz doświadczyć. Możesz wybrać jedną lub wszystkie. Na razie skupmy się, oddaj duszę Aiden i zacznij ścieżkę, którą wybierzesz. Wybierzmy najpierw jedną. Tutaj możesz uzyskać dostęp do różnych ścieżek druidyzmu. Ile światła możesz użyć? Naciśnij więcej, by dowiedzieć się więcej. Łapanie świetlików. Porozmawiaj z Wianą, by się nauczyć starożytnej sztuki ostrożnego zbierania światła Aiden ze świetlików z głuchych lasów. To odblokuje świetliki. Aha, no i wtedy odblokuje. Okej, rozumiem. Drzewko umiejętności, trochę jak w grach, nie wiem, Assassin's Creed, tak, ostatni, to się jakoś też nazywało. God of War chyba też. Twoja przygoda właśnie się rozpoczęła. W głuchych lasach jest mnóstwo świetlików. Są czymś więcej niż tylko uroczymi insektami. To esencja leśnej magii. Niosą światło. Światło jest nicią, która tworzy tkaninę magii głuchych lasów. My, druidzi, mawiamy, że to pozostałości energii z pradawnych czasów, gdy Aiden wprowadziła na wyspę życie. Pojeździ po lesie i zbierz świetliki. Myślę, że z 10 wystarczy.
Aha, czyli sytuacja jest taka, że ja mogę w sumie podjąć się każdej ze ścieżek, tylko muszę mieć wystarczającą ilość tej energii, a nie mam, więc pewnie ukończenie wszystkich ścieżek to faktycznie jest jakieś fajne zadanie na dłuższy okres czasu. To mi się bardzo podoba i to już widzę, że nie dziwię się, że dużo osób napisało, że z tego powodu powróciło do gry, albo grą jest znowu niejako zainteresowana poprzez samo jeżdżenie nawet po Valedale, ale też wiecie, przez fakt, że to po prostu cieszy, no bo jest co robić. To takie ma trochę większe znaczenie, bo jednak ten druidyzm to tak odpala takie wrażenie, że robimy coś takiego ważnego, a nie jakieś tam gówno obowiązki. Tak szybko wygląda na to, że twoja więź z lasem jest głębsza niż myślałam. Twoja podróż dopiero się rozpoczęła. Czeka na ciebie ogromny, wypełniony życiem las, który chce zostać odkryty. Jeździ na koniu, daj się porwać ciekawości, która zostanie wynagrodzona. Zostanę tutaj, żeby odpowiedzieć na twoje pytania. W trakcie dokonywania postępów na ścieżkach druidyzmu znajdziesz więcej sposobów na odkrywanie światła i interakcje z głuchymi lasami. Okidoki! W porządku, świetnie dzisiaj poszło, robaczku. Niech Aiden towarzyszy ci podczas twoich przygód. Mam nadzieję, że mnie wkrótce odwiedzisz. I mogę jej zadać pytanie cały czas, okej. A czy ja mogę użyć znowu tej ścieżki? Nie mam punktów. Muszę mieć strasznie dużo tych punktów? Mam 11. Gdzie się te punkty zdobywa? One się jakoś, nie wiem, resetują? Cokolwiek, halo. Skąd ja mam wziąć te punkty światła? Hello? Czy za zbieranie... Aha, tu nie mogę nic kupić. A czemu? Kurde, to po co dajecie sklepy, które nie działają i nic nie można w nich kupić, tak właściwie. Z nią pewnie dalej pogadać nie mogę, no bo jakbym mogła, to przecież świat byłby dziwny. Czy za samo zbieranie tych świetlików, ale tak sama z siebie, to widzę, że to mogę kupić też za światło, ale to chyba nie o to chodzi. Jakbym miała ten słynny proszek ogrodowy, to bym pewnie mogła się jakoś tam powymieniać. Dobra, wezmę sobie, pozbieram trochę tych świetlików sama i zobaczymy, czy wiecie, czy ta liczba mi wzrośnie, bo tak szczerze mówiąc nie do końca ogarnęłam, czy tak faktycznie jest, czy sytuacja jest trochę inna. Więc zobaczymy. Miałam chyba około 11 tam tych punktów światła, więc teraz zobaczę. Dobra, przy okazji zobaczę, czy mogę pogadać z tą typiarą. Nie, nie mogę. Ach. Jezu, jak ten koń szybko biegnie, nie wiem. Czasami mam lagi, słuchajcie, może nagrywam coś. O, faktycznie, czyli te świetliki działają jako jakaś tam forma zapalary do tego, czyli zbierając świetliki mogę zdobyć punkty, ale czy ktoś zna jeszcze jakiś inny sposób na zdobycie tych punktów niż tylko te świetliki, bo to jest na razie jedyna rzecz, którą mogłam zrobić i widzę, że one się pojawiają cały czas chyba, albo nie, zostały tylko te dwa, ale pewnie po jakiejś części Jorviku są jeszcze inne. O, tu jest jeszcze jeden. Okej, mi się na razie podoba. Nie wiem jak reszta ścieżek, bo chyba nie będę mogła tego nawet dzisiaj sprawdzić, bo nie wiem za bardzo skąd wziąć punkty. Bym musiała pewnie użyć tego kodu.
Zalogować się na stronę, użyć tego kodu. Albo zrobię to, nie wiem, może na telefonie w międzyczasie i się tak przejadę i zaraz po prostu do Was wrócę i zobaczę, jak to teraz będzie dalej szło. No słuchajcie, chciałam użyć tego kodu Hollow Woods 3 Days, ale z jakiegoś powodu wyskakuje mi, że jest nieważny w moim kraju, mimo że powinien być do 27 dostępny. Totalnie nie wiem dlaczego. Zastanawiam się, czy zrobiłam jakiś błąd. Jeszcze raz spróbuję go wpisać. Hollow Woods 3 Days, Hollow Woods <laughs> 3 Days. O! Aha! A teraz mi wyskoczyło, że mogę jeden kod tylko na minutę. No spoko, tylko tak trochę ja potrzebuję go na już, ale dobra, zaraz znowu to sprawdzimy. Zbieram sobie dalej te świetliki i ogólnie sprawa jest taka. Miałam otwartą mapę, jak widzieliście, ciekawe hehe dlaczego. Ogólnie ostatnio na Instastory SSO wyskoczyła taka dziwna zajawka, że pomiędzy Moorland a Eponą było jakieś, że tutaj, dosłownie tutaj, z tego co się orientuję, jeżeli dobrze pamiętam, było jakieś malutkie miejsce, jakby tam powstał jakiś teren w ogóle, nie wiadomo z jakiegoś to powodu, ale jakby powstał. Nie wiem, czy to jest jakaś forma skrótu, chociaż w sumie byłoby to bez sensu, chociaż w sumie to trochę nie, bo jakby nie patrzeć, dostanie się z Moorland do Epony szybciej mogłoby być spoko opcją, ale to bardziej wydawało się jak jakaś taka, no nie, o, czekajcie, to są chyba te liście takie, ła! To chyba była jakaś bardziej forma zajawki fabularnej stricte. Czy ja w ogóle widzę, gdzie zbieram te świetliki? A mam, 31. I nie wiem totalnie, co to może być, do czego to się może odnosić. Jak wiemy, teraz dużo fabuły się przeniosło do Epony, więc jeżeli już się tam mniej więcej orientujemy, o mój Boże, coś na mnie nakrzyczało, to mniej więcej raczej chodzi o to. Patrzcie, ile tu jest w ogóle ludzi. Ta gra tak nie żyła wcześniej. Ja jestem i tak na chyba jednym z mniej popularnych serwerów, a patrzcie, ile tutaj jest po prostu ludzi. Ludzie chcą znowu grać w tę grę. To jest niesamowite, bo wcześniej tego nie było. No. Wcześniej tego nie było, ludzie. No, kto chciał w to grać? Jak w to grać, skoro <laughs> nie było co robić? Teraz jest faktycznie co robić i widzę, że ludzie są faktycznie zadowoleni i szczęśliwi. No to ja jestem szczęśliwa razem z wami. Dobra, próbuję jeszcze raz z tym kodem promocyjnym. Ale no jak nie wejdzie... No nie wytrzymam. Znowu mi wyskoczyło, że jeden kod na minutę. Toż poczekałam minutę. No dajcie żyć, ludzie. A nic mi nie przyszło, więc cały czas coś się nie zgadza. Czy ja w ogóle mogę zrobić coś z tym kamieniem słynnym? Nie, nie mogę. Nic się z nim nie dzieje. Tu już nie widzę więcej świetlików. Pewnie jest ich więcej, ale wiecie, też nie będę na siłę teraz szukać. Szukałam też mniej więcej tej miejscówki, gdzie można było ten proszek wymienić. Tylko czy nam się to uda mniej więcej jakoś znaleźć? Zobaczymy.
No, jakby to będzie dość długi, ale treściwy odcinek aktualizacji, bo możecie zobaczyć <laughs> dla tych, którzy też jeszcze nie widzieli. Pewnie większość z Was już widziała, pewnie dla Was to nie jest nic nowego i pewnie się teraz ze mnie śmiejecie, że ja coś ominęłam albo że mogłam coś zrobić i wcale nie musiałabym tracić czasu na łapanie tych świetlików, ale jak widać jestem taka trochę dupa i no kod mi z jakiegoś powodu nie chce działać, nie wiem czemu, zaraz piszę go po raz enty, bo już jakby czekałam minutę, jedną minutę, czekałam minutę, drugą minutę, oni wciąż każą mi czekać kolejną minutę, ja ich totalnie nie rozumiem, nie wiem, o co im chodzi, ale naprawdę te świetliki można uzbierać w dużej ilości i w dość dużym czasie, jeżeli człowiek nie jest jakiś taki załamany nerwowo. Spróbuję jeszcze raz z tym kodem. Oczywiście możesz użyć tylko jednego kodu na minutę. Dobrze, dobrze. Uważam, że minuta już zdążyła minąć, także proszę mi pozwolić użyć mojego kodu. Bo mam Staridera i chyba powinnam móc dzięki temu tego kodu użyć. Widziałam, że tylko osoby, które mają Staridera, który jest normalnie dostępny, no i kod jest nieważny w kraju. Nie wiem dlaczego, słuchajcie, powinien być niby ważny do 27 listopada. Dzisiaj, kiedy to nagrywam, jest 25, więc no jeszcze dobre 2 dni, ale no nie można też liczyć, że zawsze wszystko będzie piękne, dobre, powabne i cudowne. Może tak to bym miała ten proszek, bo chyba ten proszek się właśnie mniej więcej wymieniało za te punkty świetlikowe. Pozbieram sobie tych świetlików i no nie wiem w sumie, w jaki sposób dawać wam update'y, może jak coś więcej będzie się działo, bo na pewno będę sobie codziennie biegać i robić co nieco, bo teraz mam faktycznie powód, może na studiach też się zaloguję sobie, wejdę, pogram i wtedy wiecie, dam wam jakiś update co do tego, co się dzieje. Chciałam wam też pokazać drugą ścieżkę, ale kurde, byłoby to dość ciężkie, no bo niby mam, wiecie, 58, już tylko trochę w sumie zostało. Ale czy dam radę uzbierać dzisiaj te 75 świetlików? To nie mam totalnie pojęcia. I w ogóle szkoda, że jakby za wykonanie zadania, a za wzięcie... O Jezus Maria, co to jest? Jezus, myślałam, że to jest jakiś taki dziwny, dziwny rogacz, a to była wiewiórka na takim zielonym czymś, jakby niesamowite. No fajnie, bardzo się cieszę, mam nadzieję, że wy też się cieszycie, że będziecie korzystać z tego update'u. Ja tu jeszcze próbuję walczyć, gadając do was, żeby się nie rozłączać, bo zawsze jak ja się rozłączam, to wtedy tracę to flow, a ja nie lubię tracić tego flow. A wow, właśnie przywaliłam w swój telefon myszką. Ja nie lubię tracić tego flow i widzę, że mam już 67 tego uzbieranego, więc może jeszcze trochę się uzbiera. O, ta chatka, to jest niby ta miejscówka tych kwiatków czy czegoś tam innego, co ja się tak zajarałam. Mówię, Jezus Maria, ale jazda. A tu się okazuje, że ta chata ma być ich miejscówką. Nie wiem, może za niedługo będą jakieś misje.
z tym związane. Nie wiem, czy to będzie jakaś sekta, czy coś innego, ale jeżeli tak, no to nie za... O mój Boże, chyba uda nam się, słuchajcie, uzbierać. W ogóle te nowe tekstury machu, nowe tekstury mchu i tych wszystkich innych rzeczy są tak... O, po prostu I love it, I love it. Widać, że też się postarali, no bo jednak to dużo tego jest w tych głuchych lasach i fajnie by było, żeby to też było zaktualizowane. Dobra, mamy zaraz 75, wracamy tam. Tepnę się już normalnie i spróbujemy zrobić. Nie wiem, czy zaczniemy drugą ścieżkę, czy to może w sumie zaczniemy drugą. Chociaż niektórzy pisali, że ta druga jest irytująca i ja nie wiem dlaczego, trochę się stresuję, bo ja szczerze nie jestem dobra w zagadkach, ale zobaczymy, spróbujemy. Kto się coś tam, to nie błądzi. Tylko widzę tutaj, a zaginania magia, a ja, bo to jest ścieżka kaprysu, tak? A ja bym, a nie, to jest ta, dobra. Tajemnica glifów runicznych. Porozmawiaj z Jade, by dowiedzieć się więcej o tajemnicach glifów runicznych, to odblokuje zagadki glifów runicznych. Hello Jade, w końcu mogę z tobą porozmawiać, jej! Masz ochotę się czegoś dowiedzieć o kamieniach runicznych? Yes. Być może wiesz, że w głuchych lasach można znaleźć tajemnicze kamienie runiczne. Zostały tu umieszczone dawno, dawno temu, by stabilizować i mierzyć przepływ magicznej energii z Pandorii. Dbanie o kamienie runiczne to jedno z najważniejszych zadań druidów. Pora się dowiedzieć, jak stabilizować kamienie runiczne. Spotkajmy się przy kamieniu runicznym w okolicy rzeki. Okej. I znowu pełno jest tego. Ej, no to jest niesamowite. To się to... Jak ktoś chce, to pewnie skończy wszystko w jeden tydzień, bo tych świetlików jest ogrom i nie ma w ogóle żadnej blokady czasowej, więc jakby ktoś chciał, to mógłby, wiecie, po nocach, wydaje mi się, nawet 3 dni ogarnąć wszystkie ścieżki, uzbierając wszystkie świetliki. O Jezus Maria, co się dzieje? Oh my gosh, oh my gosh. Proszę, proszę. Masz ochotę ustabilizować kamień runiczny? Jak to mogę zrobić? Stabilizowanie kamieni runicznych wymaga ofiary. Nie martw się, od dawna wiemy, że najlepszy do tego jest proszek ogrodowy. Używamy go do wielu czynności. Może będziesz mieć trochę szczęścia i znajdziesz proszek ogrodowy w głuchych lasach albo kupisz go od któregoś z handlarzy przy kamieniu matce. Na szczęście mam trochę proszku przy sobie. Zbliż się do kamienia runicznego. Rozumiem, że mam zejść z konia, bo trochę dziwnie by było, jakbym na nim stała. O, i mogę wybrać sobie poziom trudności. A nie, nie mogę. Na razie mam tylko bardzo niski. Okej. Świetnie. Widzisz glif, który pojawił się na górze kamienia runicznego? Musisz znaleźć drugi taki glif lub wzór w przepływie energii otaczającej kamień runiczny. Energię podkreśla magiczna mgła, którą musisz przeszukać. Rozejrzyj się i poszukaj glifów, a później je aktywuj. Co to w ogóle jest słowo glif? Tak trochę... Mogę po prostu randomowo klikać jakieś tam rzeczy na tym glifie? Tak szczerze mówiąc, słabo cokolwiek widzę. Ale no, ten? Nie, Jezus, jak ja mam z tym zadziałać? W sensie, gdzie ja mam to kliknąć? Ja mam to jakoś uszczknąć? Nie wiem, może wsiądę na konia, będzie mi łatwiej, bo czegoś tutaj ewidentnie nie rozumiem. Nie wiem, jak mam to zaznaczyć. O, daj się poprowadzić magicznej energii, no ale tu klikam, tu klikam, tu, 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 tu klikam. Czy ja czegoś nie ogarniam? O, a tu, no bo tu musi być coś takiego jak to.
Tu nie ma czegoś takiego jak tu. Tutaj też nie ma czegoś takiego jak tu. W ten kawałek może, ale jak wtedy mam to wykonać? W sensie o to chodzi, nie? Jak ja mam... To wygląda też jak taki fragment... No ale ja to mam przytrzymać, nie wiem, złapać, dotknąć, cokolwiek. Co ja mam z tym zrobić, żeby to zrobić dobrze? Czuję się rozczarowana. Myślałam, że to będzie, wiecie, jakaś specjalna, nie wiem. A ja najwidoczniej muszę coś po prostu kliknąć, tylko sorry bardzo, nie wiem jak. Chyba że coś na dole jest jeszcze na tym klifie, ale no nie widzę takiego samego znaku jak ten tu. No bo to jest takie dziwne. No, ani tu E nie mogę kliknąć, ani wiecie nic. I tak trochę jestem zdezorientowana, że nie wiem, co tak właściwie powinnam tutaj zrobić za akcję. Mam sobie ten... Uhuhuhu. Chyba że to nie wcale tu powinnam się rozglądać, że się gdzieś indziej powinnam... Ja nie rozumiem, ja nie wiem, co ja mam teraz zrobić. Ja mam czegoś szukać, po coś iść, mam coś złapać, czy ja mam klikać na tym? Dlaczego to jest takie trudne? Miałam tylko coś chyba dotknąć, tak? Jeszcze raz. Udało ci się już znaleźć? No nie, nie udało mi się, pomóż mi. Ja nie wiem, jak to mam zrobić w ogóle, kompletnie nie rozumiem. Widzę podobny znaczek tu, ale co, jak ja mam go jakby zatwierdzić? Jak ja mam to w ogóle wykonać, zrobić? Mam to jakoś przyciągnąć? Nie. Ej, no autentycznie nie wiem. Nie wiem, jak to zrobić. Dobra, widzowie, uwaga, napiszę na globalnym czacie. Ktoś wie, <laughs> jak zrobić te kamienie, bo nie rozumiem.
Haha, może ktoś mi odpisze na globalu, słuchajcie, no jestem totalna fekłapa, no nie rozumiem, widzę tutaj podobny znaczek tu na przykład, o, tu widzę, na tym kamieniu tutaj, ale co ja mam w to kliknąć, ja mam tym, nie wiem, rzucić, ja mam gdzieś pojechać, czegoś mam poszukać, cokolwiek innego, nie rozumiem.
Nie, a... O! Dobra, czyli jednak jestem debilem. No i wszystko jasne. Dobra, możemy się zebrać. Jakby nie komentujcie tego, proszę. Moja panika, ja w ogóle tu próbuję coś klikać, a to wystarczyło poszukać w innym... A, hit jakiś. Idealnie. W miarę poznawania kamieni runicznych zauważysz, że zagadki glifów nie zawsze są proste. Czasem stabilizacja będzie wymagała czegoś więcej. Wkrótce będziesz w stanie ustabilizować więcej kamieni runicznych w głuchych lasach. Do tego czasu nie trać czujności. To bardzo ważne zajęcie. No właśnie, ja miałam mindfucka jak cholera, a ja wiecie, się później zastanawiałam, po co to w ogóle jest ta mgła, jak ja mam się bawić przy tym kamieniu. A właśnie ta mgła była po to, żebym szukała dalej, a ja oczywiście tego nie zrozumiałam, bo mam 10 IQ. Dobra, pokażcie, ile mam teraz tych. Mam 24, no to mało, dobra. Na razie nie mamy ścieżki Tery, to ścieżkę Tery na pewno wam pokażę jakoś od początku. Ale na ten moment bardzo wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Widzimy się w następnym. Proszę bardzo, patrzcie, tu można kupić proszek. Widzimy się w następnym i pa pa! Piszcie, co sądzicie o aktualizacji i o wszystkich zadaniach.